Cześć wszystkim! Ten filmik chciałabym poświęcić y, kremom oczyszczającym y, do cery, tak zwanych hot cloth cleanser, czyli kremów, których używa się do oczyszczania skóry razem ze ściereczkami muślinowymi. I ja chciałabym Wam porównać e, dwa z nich. Jeden z nich to jest kultowy Liz Earle Hot Cloth Cleanser, a drugi to jest krem, krem oczyszczający Sanctuary, który nazywa się Brightening Facial Polishing Hot Cloth Cleanser. I ten ma za zadanie oczyścić naszą skórę z makijażu, z brudu oraz rozświetlić ją. Ten natomiast ma za zadanie odżywić ją i oczyścić z, z wszelkich właśnie y, y, z wszelkich zanieczyszczeń. I teraz na początek powiem Wam tak, ten krem, jego pojemność to sto dwadzieścia pięć mililitrów, a regularna cena w Bootsie to dziesięć funtów dwadzieścia p. I on jest w takim opakowaniu. Ten krem, który ja mam, to jest wersja S P A. Marta miała taki sam, akurat jakoś tak się zgrałyśmy bez nawet rozmawiania ze sobą, że ona kupiła taki sam krem z Sanctuary, tylko z wersji regularnej, nie z wersji S P A. Chciałam Wam też zaprezentować triki, których używają, używają producenci po to po prostu, aby oszukać swoich klientów i aby po prostu dać Wam złudne e, nadzieje, jeśli chodzi o oczekiwania względem kosmetyków. Tak jak mówiłam, ja kupiłam ten, tą wersję S P A, natomiast Marta kupiła wersję regularną, czyli po prostu no hot cloth cleanser, ale taką no nie S P A. I różnica cenowa jest niewielka, aczkolwiek jest wiadomo, to S P A jest nieco droższe. A jedyne, bo sprawdziłyśmy dokładnie, przestudiowałyśmy całą listę składników, yy, jedyne co się różniło, to jest obecność jednego składnika i to jednego z takich ostatnich na liście, czyli takiego, który jest praktycznie na mniej. I niektórzy twierdzą, że ale stężenie y, tych kosmetyków bardziej aktywnych jest wyższe w tym. Wątpiłabym, szczerze wątpiłabym, bo patrząc właśnie na to, co oni robią, jak opisują te wszystkie kosmetyki, lista jest dokładnie taka sama tych składników i naprawdę nie sądzę, żeby tutaj na pierwszym miejscu było, no on jest na bazie wody, więc co, dadzą więcej wody. Potem macie y, masło kakaowe, masło kokosowe i potem już jest chemia, chemia. Potem macie też jakieś olejki roślinne, gliceryna, y, chemia, chemia, no i tak dalej. Spodziewałam się, bo kosmetyku, który ma być no rzekomo S P A, Perfect Skin, spodziewałam się, że będzie miał więcej składników y, naturalnych. Ten natomiast tutaj niczym, że tak powiem, mnie nie zachwycił. I przede wszystkim jeśli chodzi o działanie. Po użyciu tego kosmetyku zraziłam się do firmy Sanctuary i na chwilę obecną już nic nie kupię z ich firmy, bo po prostu największe rozczarowanie chyba, jakie w życiu miałam. Kupiłam go z myślą o uży- spróbowaniu po prostu tych kosmetyków właśnie ze ściereczkami muślinowymi. I stwierdziłam, że po co mam od razu kupować Liz Earle, skoro mogę kupić ten, a udało mi się go kupić w promocji trzy za dwa, kupowałam kremy z Avène i ten akurat wybrałam sobie jako ten trzeci, że tak powiem, darmowy. No i stwierdziłam w sumie, jak na takiej okazji to mogę spróbować. I on w ogóle nie zmywa makijażu, on po prostu marzy go po całej twarzy, jest taki jakby oślizgły. I zamiast cokolwiek usunąć, rozpuścić, to on tak się marzy, marzy, jest to tak nieprzyjemne. Jeśli chodzi o w ogóle zmywanie makijażu oczu, to no tragedia. Wszystko wam rozmarzy, będzie, wiecie, wyglądało po prostu jak misie panda i potem bardzo ciężko będzie to usunąć. Oczy tak piekły, że myślałam po prostu, że mi wypali. Już chyba wolę to niefortunne mleczko Weleda od tego świństwa.
E, Marta wiem, że także była bardzo niezadowolona ze swojego kremu. Ona w ogóle go nawet nie zużyła, tylko bodajże chyba oddała komuś albo wywaliła y, dosyć szybko, z tego co pamiętam. I przejdę to może, może do samych ściereczek muślinowych. A więc po używaniu tego w ogóle nie wiedziałam, czemu tak ludzie się zachwycają tymi ściereczkami muślinowymi. Używam tej, to jest ściereczka z Sanctuary. I tak się zastanawiam, no nie wiem, to wygląda jak taka zwykła, wiecie, jakby nie tetra, tylko no nie, nie rozumiałam, o co chodzi, że to jest niby aż tak fajne. W ogóle nie widziałam, żeby to oczyszczało moją skórę dobrze. No nic, zero rezultat, rezultatów. I dopóki jak kupiłam, e, dopóki jak, jak kupiłam Liz Earle, to się przekonałam, co to znaczy ściereczka prawdziwa muślinowa, czyli taka. Postaram się tutaj z bliska pokazać, nie wiem, czy to będzie widać różnicę w strukturze tego materiału. Mam nadzieję, że coś tu będzie widać. Ta ogólnie jest taka jakby z dwóch warstw jakby złożonych i on, no, rozdziabuje się tak i w ogóle no, nie oczyszcza skóry w żadenkolwiek sposób. Natomiast ta, ja rozumiem, rozumiem, o co wszystkim chodziło, że właśnie ten krem jest tak fajny, ale sama ściereczka muślinowa, ta w porównaniu do tej to już w ogóle nie ma porównania. Tej w ogóle trzymałam ją tylko dlatego, żeby pokazać wam na filmiku, no bo już więcej jej nie użyję, może nie wiem, będę nią wycierać kurze <laughs> albo coś, no bo na twarz już na pewno jej nie użyję. Natomiast ta ściereczka z Liz Earle jest niesamowita. Oni sprzedają też same ściereczki muślinowe. Już wam powiem, bo specjalnie wzięłam e, cennik ze sklepu, żeby wam powiedzieć. Same ściereczki muślinowe, zestaw dwóch kosztuje trzy pięćdziesiąt pięć funta, sześć kosztuje osiem sześćdziesiąt pięć funta. I teraz jeśli chodzi o sam ten krem, to można go kupić w wielu wariantach. Ja kupiłam pięćdziesiąt mililitrów, aby go przetestować, bo po tym stwierdziłam, że lepiej nie ryzykuję z pełnowartościowym opakowaniem, bo jeśli się okaże, okaże nieskuteczne, to szkoda pieniędzy. I zestaw taki starter kit, i to jest sto mililitrów tego kremu, bo nie występuje w większej objętości niż sto mililitrów. I dwie ściereczki muślinowe razem z kosmetyczką. Kosztuje trzynaście dwadzieścia pięć yy, z pompką, bo on jest w opakowaniu z pompką. Ten natomiast jest taka zwykła tuba. Chyba wydaje mi się, że jeszcze go ciutkę zostawiłam. Za chwilę Wam pokażę, jak wygląda konsystencja. Yy, a więc ten tutaj można kupić też... Kurczę, to nie ma wypisanej ceny. Aha, bez żadnych ściereczek i bez żadnych kosmetyczek on kosztuje jedenaście siedemdziesiąt pięć. No to moim zdaniem ten dziesięć dwadzieścia to w ogóle no, nie, nie ma porównania za tą samą cenę praktycznie. Jakość całkowicie inna. I można tylko kupić właśnie w tej wielkości próbnej z jedną ściereczką muślinową, tak jak ja mam, ale na pewno kupię więcej. No bo rewelacyjne są te ściereczki. I używałam jej, przestałam używać swojego Clarisonica na rzecz tych ściereczek i jednak Clarisonic uważam, że jest lepszy. Ale te ściereczki, jeśli nie możecie sobie pozwolić na Clarisonic, to jest naprawdę rewelacja. Nie wiem jak z innymi firmami. Wiem, że Body Shop robi takie ściereczki, wiem, że są jakieś w Polsce w Rossmannie, yy, ale czy one są tak samo fajne jak ta? No nie mam pojęcia, bo nigdy nie używałam. Jak teraz przyjadę w kwietniu do Polski, to na pewno postaram się yy, sprawdzić, czy one są takie same.
Jeśli chodzi o sam krem, zachwyt i rewelacja. Bajecznie usuwa makijaż także z okolic oczu, z całej twarzy, nic się nie maże, jest to naprawdę bardzo przyjemne, ma taką bardzo odświeżającą konsystencję, ale też niech Was nie zwiodą pozory, to też wcale nie jest taki y, fajny, super naturalny skład, tak jak się reklamuje Liz Earle na stronie. Zaraz Wam przeczytam, co ona twierdzi, że ten y, Hot Cloth Cleanser tutaj ma. Też y, masło kakao, jako jeden z tych właśnie głównych składników, czyli tak samo jak ten. Y, ma jeszcze ekstrakt, y, to jest hops extract, przepraszam, ale nie wiem po polsku co to jest. Y, z rozmarynu, z rumianku, z eukaliptusa, ma jeszcze depantenol, y, wosk pszczeli, tak samo jak ten. I ten ma jeszcze też y, glicerynę, y, czyli, że tak powiem, y, nawilżacz i on też jeszcze, że tak powiem, wchodzi w reakcję z wodą. Ogólnie dłuższa historia, ale mniejsza z tym. Y, ogólnie naprawdę świetnie działa na skórę. Skóra po jego użyciu jest taka naprawdę super czysta, tak jak Nisia kiedyś pokazywała w swoim filmiku, że po prostu ma się uczucie, że jakby po prostu jakby się potarły skórę, to by wam piszczała od, od tej czystości. Faktycznie tak jest. Podejrzewam, że kupię jeszcze kolejne opakowanie, chociaż mam zamiar spróbować jeszcze innych rzeczy, więc na razie zobaczymy, bo ja ogólnie lubię próbować nowe produkty, dlatego oprócz Weledy na razie nic nie było w stanie zatrzymać mnie aż na tak długo. Ale jeśli macie ochotę spróbować, to naprawdę yy, szkoda waszego czasu i pieniędzy na jakieś takie produkty tego typu. To Sanctuary to naprawdę, no dla mnie to jest tragedia. Trzymam to opakowanie chyba już któryś miesiąc tylko po to, żeby właśnie wam pokazać i przestrzec was. Proszę, nie kupujcie go, bo jest okropny. I ciekawa jestem, czy u kogokolwiek się on sprawdził. Naprawdę jestem bardzo, bardzo ciekawa, bo ma, szczerze w to wątpię. I co, jeśli chodzi o efekt rozświetlenia, no mamo jedyna, jeśli rozświetlenie to są zatkane pory i po prostu niedomyty makijaż, to no ja dziękuję. Coś okropnego. Uuu! Przepraszam, moja Liz Earle skacze. Natomiast jeśli chodzi o tą Liz Earle, naprawdę nie mogę złego słowa powiedzieć, no oprócz tego, że składowo no mogłaby być trochę lepsza, ale już no, no nie czepiam się, bo rozumiem. On ma taki świeży zapach, zapach właśnie przez ten wyciąg z eukaliptusa, jest taki jakby lekko miętowy. Natomiast yy, uch, ten to nawet nie pachnie ładnie. Ten Sanctuary natomiast, no nie wiem, ciężko mi to opisać, przepraszam, że wam pokażę na ręce. Tak wyglądają obydwa. Ten bielszy to jest Liz Earle, a ten tutaj to jest Sanctuary. Ten Liz Earle jest taki bardzo gęsty, nie taki jak masełka do ciała, ale taki bardzo gęsty. Ten Sanctuary natomiast to jest taki zwyczajny po prostu krem. Ych, naprawdę on tak pachnie, no nie wiem, tak jakby trochę naturalnie, a trochę chemicznie, takie pomieszanie. I to nie jest ani przyjemne, ani, ani w ogóle no, miłe do wąchania. W ogóle, no nie wiem, może dlatego, że on też tak samo działa, to po prostu wszystko mnie teraz od niego po prostu odrzuca. I, i jeśli chodzi o zachowywanie się na skórze, na skórze, to Liz Earle jest taka naprawdę przyjemna, odświeżająca, chłodząca. Yy, natomiast to Sanctuary to w ogóle, no, no naprawdę po prostu tak się klei na tej skórze, że no nic się nie da z tym zrobić.
Yy, dlatego podsumowując, yy, jeśli kupujecie jakieś takie właśnie kosmetyki, chcecie koniecznie użyć yy, takiego właśnie hot cloth cleanser, to wiem, że jeszcze Number seven ma też w swojej ofercie. Pixi go kiedyś polecały, słyszałam o nim też sporo dobrego, ale stwierdziłam, że czemu nie spróbuję tego kultowego. On zdobył wiele, wiele nagród. Nie wiem, czy mam teraz... Wyrzuciłam te ulotki, które były, ale on zdobył bodajże chyba aż osiem albo dziesięć nagród z różnych właśnie organizacji lub gazet. I no moim zdaniem za taką cenę, bo to moim zdaniem wcale nie jest aż tak drogo, te jedenaście czy dwanaście funtów za skuteczność i za to, jaki efekt daje, to naprawdę jest super. Mam też ochotę spróbować właśnie nieco więcej kosmetyków bardziej już typowo organicznych, naturalnych, dlatego po tym opakowaniu spróbuję innych i jeśli żaden nie dorówna, to na pewno wrócę do niego. W ogóle nie mam co do tego wątpliwości. Także podsumowując, jeśli macie ochotę spróbować takiego oczyszczacza do twarzy, kosmetyku oczyszczającego do twarzy z użyciem ściereczki muślinowej, to no naprawdę w ogóle nie ma porównania, jeśli chodzi o samą jakość ściereczki, o jakość kosmetyku. Gorąco polecam Wam Liz Earle i gorąco odradzam Sanctuary. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, nie wiem, co jeszcze miałabym na ich temat wspomnieć, to śmiało piszcie w komentarzach na dole, chętnie Wam odpowiem. I jeśli macie nawet cerę tłustą, bo dużo osób właśnie martwi się, że przez to, że konsystencja jest taka gęsta i tak dalej, trądzikowa, yy, trądzikowej to może nie wiem, bo to ściereczka muślinowa i bardzo często trzeba prać, co najmniej w temperaturze czterdziestu stopni, tak zaleca producent. Yy, polecam właśnie kupić sobie taki ten starter kit, czyli taki właśnie zestaw z kilkoma tymi ściereczkami i, i z tą wersją właśnie tutaj całą tą buteleczką, ona, ona taka fajna, ma wrażenie sprawia takiej ekskluzywnej, z pompką. To moim zdaniem też jest warte, bo jeśli się płaci już więcej trochę za kosmetyk, no to ma się oczekiwania. Ten jest naprawdę nawet bardziej higieniczny w użytkowaniu niż ten. No i to chyba wszystko. Także pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!